W tym filmie pokażemy, jak zrobić formę poliestrową, formę z żywicy poliestrowej, formierskiej na wcześniej przygotowanym modelu. Jest to przedłużenie filmu, jak zrobić model do zrobienia formy. Tu już mamy model 3 razy wypastowany. Teraz trzeba go przyszlifować jakąś flanelą, żeby był gładki. Pasta pozostawia po sobie takie dość grube smugi nieraz i to trzeba polikwidować. No i przystępujemy do nakładania maty i żywicy. Nakłada się 4, 5, 6 nieraz warstw. Zależy od konieczności, bo zależy, jaka to jest forma. Ta forma jeszcze musi być żebrowana, bo to jest dość duża forma. Trzeba uważać, żeby za dużo warstw nie kłaść. Po 3 warstwy i przerwa, bo żywica się zagrzeje i forma się też podniesie. Trzeba też uważać, żeby nie robić tego na słońcu, bo na słońcu się też szybko nagrzewa. No i też nie wolno tego robić w deszcz, w pogodę wilgotną, bo żywica chłonie wilgoć i źle wiąże, po prostu słabo wiąże i niedokładnie wiąże. Zaraz będzie zrobiona pierwsza połowa i trzeba będzie formę obrócić. O, już jest skończona. Musi dobrze wysnąć. To zależy od ilości utwardzacza. Godzinę, dwie, nieraz 3 godziny, no i od pogody. Trzeba odwrócić ją na drugą stronę, zdjąć podziały i o właśnie, tu pracownicy zdejmują podziały, łatwo podziały schodzą, nie ma z tym problemów. Są tylko poprawki trzeba robić, bo zawsze gdzieś tam żywicy trochę wycieknie, gdzieś jakieś zapowietrzenie powstanie, to trzeba polikwidować pastą, nie pastą, tylko plasteliną, ładnie to wyrównać, wygładzić i nakładać z drugiej strony matę. No oczywiście po uprzednim zapastowaniu trzykrotnym, tak samo jak wcześniej. Tutaj w tym pracownik nakłada roving tak zwany. To jest po prostu sieczka, inaczej mata taka grubsza, pocięta na kawałeczki. To po to, żeby w zagłębieniach nam mata się przypadkiem nie zawiesiła gdzieś i pod matą zostanie dziura, a sieczka temu zapobiegnie. Nie będzie tych dziur. No i tak samo nakładamy kilka warstw żywicy, maty, taką samą metodą jak pierwszą połówkę.
No jest forma zrobiona. Jutro zdejmiemy. Zdejmujemy jedną połówkę formy. Ożebrowana jest, żeby wzmocnić te ścianki boczne. Ładnie zeszło wszystko. Tam przyglądają się, czy nie ma jakichś komplikacji. No, trzeba kołnierze, te wzmocnienia, skrzyżowania, to trzeba wszystko przyszlifować papierem ściernym, żeby nie było ostre, bo jak będzie ostre, to można by pokaleczyć ręce, bo żywica jest ostra. Forma gotowa stoi, przesmarować, dokładnie poskręcać jeszcze i można zalewać. No i przystępujemy do zalewania. Mieszamy beton. Beton jaki powinien być, to nie będę pisał, tylko trzeba przejść do filmu, jak zrobić dobry beton. I jedziemy, o, już wlewamy beton do posmarowanej, poskręcanej dobrze formy. No, trzeba kielnią wrzucać, bo tam łopatą nie da rady. Później się zawibruje trochę, zazbroi się. O, i teraz wibruje się wiertarką udarową z takim nałożonym klockiem na wiertło. I to bardzo dobrze wibruje. To jest mocne takie wibrowanie. Na drugi dzień po zalaniu przystępujemy do rozformowania naszego słupa. No wiadomo, śruby trzeba porozkręcać. Potem trzeba delikatnie rozdzielić obydwie połówki, to przy pomocy, powiedzmy, śrubokręta. O, jak tam widać, z jednej i z drugiej strony, tak żeby forma schodziła równo i górą, i dołem, bo inaczej powyrywa beton. O, trochę odskoczyło mu, nie tak jak tego, ale no pierwszy raz to zawsze, pierwszy raz ciężko schodzi, ale nieźle wyszło. Teraz drugą połówkę właśnie lekko trzeba puknąć, ona odskoczy, bo to prosta forma jest. No i mamy słup gotowy. No trzeba teraz trochę zadbać o to, żeby miał wilgoć cały czas. No trzeba przez kilka dni go polewać wodą i przykryć folią, żeby nie odparowała woda, bo przestanie wiązać. Polewanie jest bardzo ważne. O, worek naciągnie i no ale mimo wszystko 2-3 razy trzeba worek zdjąć i polać to.
No i tak to wygląda efekt naszej pracy.